Dzień dobry moi kochani, ja sobie to zestawię. O, dziś nagramy filmik dla żywiołu ognia. Zaczniemy od żywiołu ognia. Baran, lew, strzelec, tak? A więc zaczynamy. Żywioł ognia, baran, lew, strzelec. I wyciągniemy trzy energie dla baranka. Trzy energie dla baranka. Jedna, druga i trzecia. <clears throat> No i karta rada. Dobrze. A więc tak, drogi baranku, pojawiła się karta gwiazdy, 8 buław, pustelnik i szóstka mieczy. O czym nam to mówi? Jesteś pod ochroną. Być może jesteś przy nadziei, albo jesteś pełna nadziei, tak? Albo pełna nadziei. Może otrzymasz wiadomość, że jesteś przy nadziei, ale gwiazda to ochrona. Gwiazda to ochrona mówiąca o tym, że samotność obecnie, tak mi pokazują te energie, że obecnie czujesz się samotnie i jesteś jakby odizolowana od zewnętrznych warunków, od świata zewnętrznego. Na własne życzenie. Po prostu chcesz tego, jest ci tak dobrze, potrzebujesz tej samotności, twoje serduszko jest trochę lodowe, tak? To jest czytanie dla żywiołu baranka, tak? A więc baran dla żywiołu ognia, a więc baran, lew, strzelec, tak? Więc dla żywiołu, jako dla żywiołu, ale pierwszy rozkład robię dla baranka. Musiałam sobie poukładać w głowie, wiecie, bo tak mam trochę myśli, jak patrzę na te karty. I taka podróż po własnym wnętrzu, drogi baranku, dobrze ci zrobi. Po własnym wnętrzu. Odizolowanie, wyciszenie, tak jak ja w tym momencie zrobiłam. Obniżyłam tembr głosku po to, żeby uspokoić moje emocje. I to jest ważne, tak, żeby uspokoić emocje. A więc tak, to jest przekaz dla baranka. Dużo wiadomości, dużo informacji, a ty potrzebujesz spokoju. Tak czujesz, tak jest dobrze na razie i nie będę dobierała karty, tylko dobiorę kartę anielską.
Odpuść sobie. Odpuść sobie to, do czego musisz się zmuszać. Nie zmuszaj się do niczego. Jeżeli wiesz, że potrzebujesz być w samotności, bądź w samotności. Jeżeli pewne wiadomości sprawią, że będziesz chciała być w samotności, powędruj do swojego serca, tak? Przepłyń na tą spokojną stronę. Ale pamiętaj, że karta Gwiazda mówi o nowej drodze. Mówi o nowej drodze i o tym, że ty, twoja rodzina jesteście pod ochroną, drogi baranku. Więc odpuść sobie to, co ci nie służy, odpuść sobie to, do czego masz się zmuszać, tak? Po prostu bądź sobą, potrzebujesz samotności, uprzedź wszystkich, że potrzebujesz być sama, potrzebujesz spokoju, tak? To jest dla baranka. Lew. Zobaczymy, co dla lwa. Oczyścimy karty i zobaczymy, co dla lwa. Zobaczymy, co dla lwa. A więc tak, może lwa. Przetasowałam tą talię, ale ja wezmę z drugiej talii lwa. Zobaczymy drugą talię. Trzy energie, zaraz. A więc tak. Pierwsza energia dla lwa, król kielichów. Druga, sprawiedliwość. Trzecia dla lwa, cesarzowa. Trzy potężne energie. Karta rada, trójeczka kielichów. No pięknie. Mamy tu energię, drogi lwie, osoby. Może spotkasz taką osobę, może ty jesteś w takiej energii kogoś bardzo empatycznego, kogoś bardzo wrażliwego, a być może kogoś, kto podarowuje ci kielich miłości, tak? Bo następuje tu sprawiedliwość, jakaś sprawiedliwość. Mamy energię cesarzowej, ale ta cesarzowa jest smutna, tak? Ja mówię, ta talia jest taka, że na tej talii cesarzowa jest smutna. Mimo że jest w blasku, pod jej stopami są kwiaty, roślinność, tak? Pokazuje się w jej oczach smutek.
Tu mamy króla kielichów. Karta rada. Ona nie chce przyjąć tego kielicha. Ty podarowujesz, drogi lwie, ten kielich jako król kielichów, ale być może ta cesarzowa nie chce przyjąć, bądź przyjmuje, ale chroni swoje serce. Chroni swoje serce, tak? Nastąpi tu jakaś sprawiedliwość. Ciekawe, czego ona będzie dotyczyła? Być może coś takiego wydarzy się, no bo sprawiedliwość to sprawy prawne, sprawiedliwość to wszelkiego rodzaju dokumentacja, tak? Wszelkiego rodzaju dokumentacja, więc zobaczymy tutaj, no niestety, ale muszę dobrać jedną energię, żeby nam się wyjaśniło. No chodzi o dziecko, drogi lwie. Chodzi tu o dziecko, tak? To dziecko chce żyć. Ta dziewczynka wypuszcza z ula, tak? Pszczółki. Ona ma taki ul i ona wypuszcza życie. I tak jak długo, tak mówią, że jak długo będą na ziemi pszczoły, tak długo będzie istniała nasza planeta, tak? A to dziecko wypuszcza życie, tak? Na wolność z tego ula. Ono trzyma w rączce jakiegoś kwiatka i te pszczółki latają dookoła niej, tak? Przepiękna energia. I to jest paź kielichów, czyli bardzo emocjonalna osoba. Bardzo. I ta sprawiedliwość dotyczy tego dziecka. Mamy królową, mamy tu cesarzową i króla kielichów. Kogoś, kto być może dobiorę jeszcze jedną energię z tej talii. Ja ją przetasowałam do króla kielichów. O co chodzi królowi kielichów? O obfitość. Tak? Król kielichów jest w takiej obfitości. On ma wszystko. On ma mądrość, on ma wiedzę, on ma ptaki. Zobaczcie, tak, dookoła. On ma kwiaty, on ma dary, które płyną na niego z góry. Taki jest król kielichów. A co nam powie cesarzowa? Dlaczego jest taka smutna? Ponieważ ktoś ją oszukał. Ponieważ ktoś ją oszukał. Było kłamstwo, manipulacja, obłuda, złodziej, tak? Coś takiego, drogi lwie. Tak tu się działo. Co na to czytanie? Anioł na to czytanie.
Żyj radośnie. No właśnie, ale co zrobić, żeby żyć radośnie? Dobieram jeszcze jedną energię, tak? Zapomnieć o przeszłości. Zapomnij o tym, co było. Po prostu zapomnij o tym, co było i żyj radośnie, tak? Być może wszystko wejdzie na dobre tory, drogi lwie. Tyle, kochana, kochany, w zależności kto mnie słucha. Dobrze. Mamy tutaj jeszcze strzelca, tak? Mamy strzelca i zaraz zobaczymy, przetasuję. Co takiego dla strzelca? Dobrze, co takiego dla strzelca mamy? Oj, oj. Mamy tu karty, nam wypadają. Wezmę wyżej, żebyście widzieli, że tasuję. Tak, ja tu sobie tak te karty już tak używam je ciągle i są już trochę sfatygowane, ale jeszcze strzelec będzie miał układ trzech energii, a więc do dzieła wyciągamy trzy energie. Proszę bardzo, królowa denarów dla strzelca, czyli żywioł ognia, paź kielichów i co jeszcze? I królowa buław. Towarzystwo i pustelnik, karta rada. Być może ktoś jest cały czas w energii działania, drogi strzelcu. Jesteś w energii działania. Kobieta jest w energii działania, realizacji pomysłów, planów, tak? W ciągłym takim napięciu być może nawet troszeczkę. I tu pokazuje się dziecko, które prosi o uwagę. Tak? To ta królowa, czyli ta energia, drogi strzelcu, być może to jesteś ty w takiej energii, pragnie być cały czas w energii królowej denarów, czyli zarabia pieniądze, ale tu jest dziecko, które prosi o uwagę. Mamo, ofiaruję ci ten kielich, zauważ go, tak? To jest ważne przesłanie, bo jestem samotny. Drogi strzelcu, ja dobiorę tutaj energię. Proszę, kapłanka. Tu ważne jest, żeby wykazać się mądrością, dużą mądrością. Bardzo ważne, żeby wykazać się mądrością.
Ponieważ jest tu kontakt z osobą, która jest w pewnej obfitości i to jest obfitość finansowa, ale także ta osoba ma pewne dary, tak? Z którymi dzieli się z tym dzieckiem, a ty musisz to zauważyć. Anioł na to czytanie. Jest rozmowa między dzieckiem, które czuje się samotnie, z rycerzem kamieni, czyli z rycerzem denarów, kimś, kto jest niestabilny. Możliwe, że to brat, tak? Możliwe, że to kolega, ale to jest starsza osoba od dziecka, tak? Bądź dobry dla siebie i innych. Taki przekaz płynie z tego czytania. A więc tu dziecko prosi o uwagę i zaraz dobiorę jeszcze jedną energię do pustelnika, bo tu trzeba wykazać się mądrością w rozmowie z dzieckiem, moi kochani. Co takiego jeszcze? Jaka rada? I rycerz spirali, i rycerz mieczy. Czyli mamy dwie energie obok dziecka, i takie jedna z ciętym językiem, żeby nie było kłótni, być może możemy tak położyć. I tutaj mamy rycerza koło królowej, tak? Jakby dwie pary. Dwie pary. Rycerz z ciętym językiem koło królowej buław i rycerz kamieni koło królowej denarów. Być może są to dwie pary i jedno dziecko i pustelnik, tak? Pustelnik z dzieckiem i dwie pary obok. No, ciekawa jestem, co łączy te dwie pary. Dziesiątka spirali, duże, po prostu duże przeciążenie. Duże przeciążenie, bardzo duże. To jest na rozstaje dróg, tak? Ale też koniec, koniec czegoś, czegoś trudnego, czegoś, co się kończy, tak? To łączy te dwie pary. A co łączy dziecko, tak? Z pustelnikiem? Ósemka luster, a więc 8 kielichów, odejście od czegoś albo przyjście kogoś. Zobaczcie, ta zazwyczaj ósemka kielichów kojarzy, jest, ilustracje są, gdzie ta osoba odchodzi. Tu ona przychodzi, zobaczcie. I powiem Wam, że to jest Niby starzec, ale nie jest stary. Wygląda jak starzec, ma brodę, ma włosy, ale jego twarz promienieje. I on przychodzi. Zobaczcie, on przychodzi. To jest przyjście jakiegoś człowieka do dziecka i do pustelnika, tak? Do kogoś, kto jest teraz w energii pustelnika, tak? Czyli jest samotny, bo wybrał taką drogę, tak? No dobrze, no to jeszcze tu zobaczymy. Zmierzaj do swojego celu. No właśnie, zmierzaj do swojego celu i ktoś tu się pojawi. Ktoś tu się pojawi, ktoś zmierza do swojego celu. Tak jakby ta osoba, tak, miała wspólny cel z dzieckiem i z pustelnikiem. Zmierzaj, i taka rada jest, zmierzaj do swojego celu, dla kogoś, tak? No przepiękne czytanie, nie ukrywam. Więc tu mamy jakieś przeciążenie dla dwóch par. Tu mamy pustelnik, do pustelnika ktoś przybędzie. Tu potrzebna jest wielka mądrość, bo dziecko prosi o uwagę. Matka chce być w energii stabilnej finansowo, więc ciężko pracuje. Jest duże przeciążenie i ostatnia energia. Proszę, i królowa mieczy. Ktoś, kto odetnie jakieś nieścisłości, jakąś nieprawdę. Zobaczymy, co odetnie. Proszę bardzo. Odetnie brak równowagi w dawaniu i braniu. Musi zostać zachowana równowaga w dawaniu i braniu, tak? Jak mamy tu za mało, trzeba dołożyć, żeby był równy przepływ. Zobaczymy, czego to dotyczy. To nam już powie anioł. To nam powie anioł, w czym zachować równowagę w dawaniu i braniu, ale konkretnie o co chodzi. Podziwiaj to, co w życiu piękne, a więc nie smuć się, tak? Odwrotnie można to przeczytać. Nie smuć się i zauważaj. Nie zauważasz tego, co piękne, tak? Nie zauważasz tego, co piękne. Więc zachowaj tą równowagę, żeby nie wpaść w depresję. Tak? Żeby nie wpaść w depresję. Dobrze. Dziękuję. To był żywioł ognia. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. Jeżeli nie, można zadawać pytania. Dziękuję i do usłyszenia.